Gdy opada kurtyna codziennego zgiełku i zostajemy sam na sam z własnymi myślami, w ciszy rodzi się czasem niewygodne, lecz niezwykle ważne pytanie. Dlaczego niektórzy ludzie nie mają w ogóle przyjaciół? To nie jest zwykłe zjawisko społeczne, lecz coś, co ma głęboki sens psychologiczny i duchowy. Nie chodzi tu o zwykły brak towarzystwa, ale o to, co ta samotność ujawnia na temat wewnętrznego świata człowieka. Carl Jung uczył nas, że wszystko, czego doświadczamy na zewnątrz, jest odbiciem naszego wewnętrznego ja. A zatem brak przyjaźni to nie przypadek, lecz znak, symbol, przejaw nieświadomych procesów, których nie zawsze jesteśmy w stanie od razu zrozumieć. Niektórzy ludzie zamykają się w sobie, ponieważ stare duchowe rany pozostawiły niewidzialne blizny. Inni wolą trzymać dystans, bo świat zewnętrzny wydaje im się zbyt ogłuszający i chaotyczny. Są też tacy, którzy w ciszy szukają własnej, bardziej autentycznej drogi do sedna rzeczy, nawet jeśli oznacza to oddzielenie się od tłumu. Kiedy człowiek nie ma przyjaciół, nie jest to jedynie fakt społeczny, ale okno do jego duszy. Okno, za którym widać dawne rany, ukryte pragnienia, lęki, ale także skrywane siły, które z czasem mogą przekształcić się w prawdziwe dary. Z jungowskiego punktu widzenia samotność nigdy nie jest przypadkowa. To język nieświadomości, który skłania nas do zajrzenia w głąb siebie i uznania tego, co wyparliśmy lub o czym zapomnieliśmy. I być może, tylko być może, brak zewnętrznych więzi popycha nas do budowania najważniejszej więzi ze wszystkich – więzi z samym sobą. Brak przyjaciół nie oznacza, że człowiek na nich nie zasługuje lub jest pozbawiony ludzkich cech. Zazwyczaj korzenie tego zjawiska sięgają głęboko w nieświadomość. W psychologii jungowskiej rozumiemy, że fundamenty kładzione są już w dzieciństwie. Dziecko, które było niezauważane lub niezrozumiane, szybko przyswaja myśl, że jego uczucia nie mają wartości. Dorastając, staje się człowiekiem, który milczy, odsuwa się i wznosi wokół siebie niewidzialny mur obronny. Kluczową rolę może również odegrać doświadczenie odrzucenia. Ten, kto spotkał się z wykluczeniem, drwinami czy zdradą, często wypracowuje odruch samoizolacji, aby więcej nie doświadczać bólu. Dusza jakby w obawie przed nowymi ranami woli bezpieczne schronienie samotności od niepewności ludzkiej bliskości.
A czasami przyczyna leży w różnicy poziomów świadomości. Są ludzie o tak głębokim świecie wewnętrznym, że powierzchowne rozmowy są im po prostu obce. Szukają autentycznych, rzadkich więzi w świecie, w którym często rządzi banał. Dlatego brak przyjaźni to nie tylko społeczny mankament, to wyraz wewnętrznych procesów, starych ran, nieuznanych lęków, ale także szczególnej wrażliwości. Jung powiedział kiedyś, samotność nie bierze się stąd, że nie ma wokół ciebie ludzi, ale stąd, że nie możesz z nimi rozmawiać o tym, co jest dla ciebie ważne. Kiedy więc widzimy człowieka żyjącego bez przyjaciół, warto spojrzeć głębiej. Za tą pozorną pustką często kryje się bogate życie wewnętrzne, lustro niewidzialnych bitew toczonych w ciszy. I często to, co wygląda na brak, jest w rzeczywistości głębokim wołaniem duszy o bardziej autentyczne i świadome życie. A co, jeśli to nie tylko wołanie, ale cały rytuał, który dusza odprawia bez naszej wiedzy? Brak przyjaźni to nie tylko fakt społeczny, ale i symbol głęboko zakorzeniony w naszej psychice. Samotność jest czymś więcej niż przypadkowym stanem. To archetypowy obraz, który towarzyszy człowiekowi na drodze do samopoznania. W wielu tradycjach duchowych i mitologicznych spotykamy postać pustelnika, który oddala się od świata, by zanurzyć się w głębinach własnej duszy. Ten archetyp pojawia się w baśniach, legendach, a nawet w kartach tarota, gdzie starzec z latarnią symbolizuje poszukiwanie wewnętrznego światła. To nie przypadek, że wielu ludzi bez przyjaciół doświadcza czegoś podobnego, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Coś prowadzi ich na ścieżkę autoanalizy, której domaga się ich dusza. Samotność przeżywana wbrew woli może być odczuwana jako ciężkie brzemię, jako pustka pełna pytań bez odpowiedzi. Jednak gdy uświadomimy sobie jej symboliczny wymiar, jawi się jako niezbędny etap w procesie indywiduacji. Ten, kto jest pozbawiony ciągłego rozpraszania przez zewnętrzny hałas, staje twarzą w twarz z własnym cieniem, swoimi lękami, ranami, ale także ze swoim niewykorzystanym potencjałem. Nieświadomość zbiorowa przemawia symbolami, a samotność jest jednym z nich.
To wezwanie do odosobnienia, do ciszy, do spotkania z tym, czego nie da się usłyszeć w zgiełku społeczeństwa. Podobnie jak mityczny bohater musi przejść przez pustynię, jaskinię czy ciemną noc, zanim osiągnie swój cel, tak i współczesny człowiek przeżywa samotność jako swego rodzaju wtajemniczenie. To, co na pierwszy rzut oka wydaje się społeczną porażką, na głębszym poziomie może być rytuałem przejścia. Psychika stwarza warunki, w których człowiek jest zmuszony zajrzeć do wewnątrz, nawet jeśli początkowo tego nie rozumie i nie akceptuje. Dusza zdaje się mówić, teraz jest czas, by wsłuchać się w siebie, zanim będziesz mógł prawdziwie spotkać innych. Kiedy pacjent mówił mi w gabinecie, doktorze, nie mam przyjaciół. Czuję się samotny. Widziałem nie tylko brak, ale i ziarno możliwej transformacji. Widziałem szansę, że ten człowiek pośród swojego pozornego odosobnienia może odkryć w sobie te części, o których nigdy by się nie dowiedział w ciągłym towarzystwie. Przy właściwym zrozumieniu samotność otwiera drzwi do autentyczności i wewnętrznej wolności. To, co dla społeczeństwa wygląda na słabość, dla duszy może być krokiem ku wewnętrznej sile. Kiedy człowiekowi uda się zintegrować swój cień i pogodzić się ze sobą, przyszłe relacje nie będą już powierzchowne, lecz staną się prawdziwymi więziami, zrodzonymi z jego prawdziwej wewnętrznej mocy. Ta droga każe zadać sobie pytanie, a co jeśli samotność to nie kara, lecz starannie zaplanowana przez duszę operacja ratowania samego siebie? Początkowo często odczuwa się to boleśnie. W społeczeństwie, które mierzy wartość człowieka liczbą jego kontaktów, brak przyjaciół wygląda jak osobista porażka. Ale z głębszej, psychologicznej perspektywy to nie błąd, lecz powołanie. Dusza w ten sposób wyraża swoją wewnętrzną potrzebę transformacji. Nie mówi słowami, lecz symbolami, okolicznościami i zbiegami okoliczności, które zmuszają świadome ja do zatrzymania się. Podobnie jak sny wysyłają zaszyfrowane wiadomości, by przywrócić naszą równowagę, tak i życie zewnętrzne jest lustrem tego, co musimy zrozumieć. Brak przyjaźni może być właśnie taką wiadomością, znakiem od psychiki, że nadszedł czas, by zrzucić maski i spotkać się z samym sobą. W swojej praktyce klinicznej często widziałem, że wielu cierpiących z powodu samotności nie było niezdolnych do utrzymywania relacji. Po prostu ich wewnętrzna istota znajdowała się w trakcie znacznie większego procesu. Ich nieświadomość jakby chroniła ich przed powierzchownymi kontaktami, by wysłać ich na głębsze poszukiwania.
To odosobnienie nie było karą, lecz rodzajem duchowego okresu inkubacji. Brak przyjaciół może wskazywać na to, że życie wymaga od człowieka większej autentyczności, czegoś, co dotąd tłumił ze strachu lub konformizmu. Kiedy nie może już nosić masek, narzucone relacje się rozpadają i pozostaje samotność. Jednak w niej kryje się ziarno tego, co prawdziwe. Ten proces jest częścią drogi indywiduacji. Ten, kto nie ma przyjaciół lub czuje się wykluczony, często przeżywa fazę, w której nieświadomość domaga się, by stał się sobą, a nie kopią tego, czego oczekują inni. To zaproszenie do zrzucenia starej skóry, niczym wąż, i odrodzenia się z tożsamością, która odpowiada jego wewnętrznej prawdzie. W wielu mitach widzimy, że bohaterowie najpierw muszą udać się na wygnanie. Mojżesz spędził czas na pustyni. Budda oddalił się w odosobnienie, zanim osiągnął oświecenie. I nawet Chrystus przeżył czterdzieści dni w izolacji, zanim rozpoczął swoją misję. Te historie pokazują, że izolacja nie jest znakiem porażki, lecz zwiastunem objawienia. Dusza oddziela nas od tego, co powierzchowne, by doprowadzić nas do tego, co istotne. W ten sposób brak przyjaciół może być znakiem, że wewnętrzny sens czeka na odkrycie. Sens, który wymaga ciszy, refleksji i odwagi bycia samemu. Nie chodzi o to, by na zawsze zrezygnować z ludzkiej bliskości, ale o to, by relacje, które powstaną później, były autentyczne, oparte na prawdziwości, a nie na chęci przynależności. Samotność uczy nas bowiem prawdy, której wielu unika. Czasami musimy zgubić się w ciemności, by odnaleźć światło, które może narodzić się tylko z najgłębszych warstw duszy. I właśnie w tej ciemności czeka nas najważniejsze i najbardziej przerażające spotkanie. Samotność wynikająca z braku przyjaciół konfrontuje nas nie tylko z ciszą zewnętrznego świata, ale i z wewnętrznym lustrem, w którym odbija się coś jeszcze bardziej niepokojącego – nasza cienista strona. Często mówiłem, że cień to te części osobowości, które stłumiliśmy, odrzuciliśmy lub zanegowaliśmy, ponieważ nie pasowały do obrazu, który chcieliśmy prezentować. Ale wszystko, co odrzucamy, nie znika. Schodzi do nieświadomości i czeka tam na moment, by znów dać o sobie znać. Kiedy człowiek przechodzi przez fazę bez przyjaciół, bez społecznych rozpraszaczy i powierzchownych więzi, psychika stwarza warunki, by cień stał się bardziej widoczny.
W ciszy zaczynają podnosić się stłumione uczucia: smutek, gniew, zazdrość, strach, stare urazy, a nawet pragnienia, do których człowiek nigdy nie śmiał się przyznać. Ciągły zgiełk życia społecznego zwykle zagłusza te głosy. Ale kiedy świat zewnętrzny milknie, zaczynają one brzmieć z całą mocą. Wielu boi się tego momentu, ponieważ spotkanie z własnym cieniem to trudna próba. Świadome ego, które lubi utożsamiać się ze wszystkim, co jasne i akceptowalne, opiera się przed uznaniem, że słabość, agresja czy samotność to również część nas. Tu jednak kryje się jeden z największych paradoksów psychologii głębi. Prawdziwa transformacja zaczyna się dopiero wtedy, gdy akceptujemy cień i wchodzimy z nim w dialog. Brak przyjaciół może być zatem scenariuszem stworzonym przez los, byśmy nie mogli dłużej unikać tego nieuchronnego spotkania. Izolacja pozbawia nas dróg ucieczki, zrywa społeczne maski i zmusza do zobaczenia siebie naprawdę. Wtedy ból staje się nauczycielem. Każde stłumione uczucie, które wypływa na powierzchnię, jest w rzeczywistości częścią naszej psychiki, która chce być usłyszana i pojednana. Często obserwowałem u pacjentów, że najciemniejszy moment ich życia, ten, w którym odczuwali druzgocący ciężar braku kogokolwiek obok, był również progiem przebudzenia. Za każdą bolesną emocją krył się symbol. Gniew wskazywał na potrzebę sprawiedliwości. Smutek na wezwanie do miłości własnej. Zazdrość na niewykorzystany potencjał. A strach oznaczał pole do wewnętrznego wzrostu. Samotność obnaża człowieka i stawia go twarzą w twarz z jego prawdą. Nie może już obwiniać otoczenia ani uciekać w towarzystwo. Musi przyznać, że to, co go dręczy, mieszka również w nim. I w tym bolesnym przyznaniu, w odwadze spotkania z cieniem, zaczyna się integracja. Podobnie jak mityczny bohater, który musi zejść do podziemi i zmierzyć się ze smokiem, by odnaleźć skarb, tak i brak przyjaciół prowadzi nas w symboliczne zanurzenie w jaskiniach wewnętrznego świata. Ten smok to nic innego jak nasz cień, lęki, wina, niepewność. To, co początkowo wydaje się karą, w rzeczywistości jest niezbędnym warunkiem do osiągnięcia pełni. Ostatecznie bowiem cień nie jest wrogiem, lecz nieuznaną energią.
Kiedy go przyjmujemy, energia ta przekształca się w twórczość, mądrość i wolność. W ten sposób samotność przestaje być jedynie pustką i staje się tyglem, w którym spala się to, co stare, a rodzi się nowe. Brak przyjaciół nie jest wtedy okrutnym losem, lecz znakiem, że nadszedł czas, by zawrzeć pokój z samym sobą. Życie, pozbawiając nas zewnętrznego towarzystwa, prowadzi nas do jedynego towarzystwa, którego nigdy nie możemy stracić, do naszej całościowej jaźni, ze światłem i cieniem. Ale co dzieje się po tym spotkaniu w ciemności? Ten, kto przemierza pustynię samotności i konfrontuje się ze swoim cieniem, czuje, jak wewnątrz niego coś niezauważalnie się przemienia. Ta faza, choćby była bolesna, działa jak proces alchemiczny. To, co wyglądało na stratę, okazuje się wtajemniczeniem. Pierwsza transformacja zachodzi wewnątrz. Ten, kto przetrwał samotność, nie uciekając od niej, uczy się słuchać siebie. Staje się obserwatorem własnych myśli, uczuć i ran. Odkrywa, że potrafi znieść własne towarzystwo i że wewnątrz niego znajduje się źródło twórczości, intuicji i mądrości, które wcześniej było zagłuszane przez zgiełk świata. Ta droga przypomina mit o Feniksie. Spłonąwszy w ogniu samotności i walki z cieniem, człowiek powstaje z własnych popiołów, ale już nie taki sam jak wcześniej. Wraca z głębszą świadomością i z tożsamością mniej zależną od zewnętrznej oceny. I właśnie w tym odrodzeniu pojawia się możliwość budowania prawdziwie autentycznych relacji. Powód jest prosty. Wcześniej wiele więzi społecznych tworzyło się z nieświadomych potrzeb, z powodu wewnętrznej pustki, nieuznanych ran czy strachu przed samotnością. Przyjaźń służyła do wypełniania luk, unikania cienia lub ucieczki od siebie. Jednak po takiej fazie autoanalizy motywacja zmienia się u podstaw. Relacje rodzą się już nie ze strachu czy braku, ale z wewnętrznej obfitości i wolności. W swojej praktyce często obserwowałem, że po okresie izolacji ludzie przyciągają do swojego życia zupełnie inne relacje. Nie szukają już tłumu, który rozprasza, ale spotkania, które karmi. Nie zadowala ich już powierzchowność, pragną więzi, które pozwalają wzrastać, dzielić się prawdą i towarzyszyć na drodze do indywiduacji. Innymi słowy, ból związany z brakiem przyjaciół przygotowuje duszę do znalezienia tych właściwych. Zadziwiające jest to, że proces ten zmienia nie tylko nasz stosunek do innych, ale i do świata w ogóle.
Ten, kto nauczył się być sam, nie boi się już ciszy, odrzucenia czy opuszczenia. Wie, że może polegać na sobie i z tej wewnętrznej pewności otwiera się na świat z mniejszą liczbą masek i większą autentycznością. Taki człowiek jakby rozwija w sobie niewidzialny magnes. Przyciąga już nie z potrzeby, ale z prawdy swojej istoty. I ta autentyczność znajduje oddźwięk u innych dusz, które również przeszły drogę samopoznania. W ten sposób, po fazie samotności, często powstają głębokie przyjaźnie, znaczące więzi, a nawet związki miłosne, naznaczone szczerością i dojrzałością, które wcześniej były niemożliwe. Symbolicznie rzecz biorąc, samotność działa jak portal. Najpierw zmusza do zejścia do świata cieni. Następnie pozwala nam ponownie objawić się światu z nowym, czystszym i bardziej świadomym światłem. To światło staje się wewnętrznym kompasem, według którego człowiek wybiera również swoich towarzyszy. To, co początkowo wydawało się karą, okazuje się drogą nauki. Brak przyjaciół zamienia się we wtajemniczenie, które oczyszcza i przygotowuje grunt pod nowe. I chociaż proces ten nie jest ani natychmiastowy, ani bezbolesny, jest jedną z najgłębszych dróg do wewnętrznej wolności i do trwalszych, prawdziwych relacji. Ale to jeszcze nie koniec transformacji. Droga prowadzi jeszcze dalej, do tego, co leży poza ludzkimi więziami. Jeśli spojrzeć na ludzkie doświadczenie z perspektywy nieświadomości, widać, że nic nie dzieje się bez sensu, nawet jeśli na pozór może się wydawać inaczej. Nawet to, co sprawia ból, jak samotność czy okresy bez przyjaciół, niesie w sobie ukryty cel, lekcję niezbędną duszy na jej drodze ku pełni. Jednak świadome ego często błędnie interpretuje przedłużającą się samotność. Ego, przyzwyczajone do towarzystwa i uznania, widzi w niej porażkę, brak, który należy natychmiast naprawić. Ale w rzeczywistości dzieje się coś głębszego, wezwanie nieświadomości do wewnętrznej transformacji. Psychika czasami odsuwa nas od zewnętrznego hałasu, abyśmy mogli usłyszeć głosy wewnątrz. W moich badaniach i historiach pacjentów widziałem, że samotność działa jak tajne laboratorium ducha. Tam, wolni od rozpraszaczy, pojawiają się fundamentalne pytania. Kim jestem naprawdę?
Jaki jest sens mojej egzystencji? Co nadaje mojemu życiu kierunek? Na takie pytania nie da się odpowiedzieć w tłumie, ani poprzez społeczną aprobatę. Tylko w odosobnieniu własnej duszy. Właśnie w takich okresach zaczyna rozwijać się nowa relacja z duchowością. Człowiek odkrywa, że tak naprawdę nie jest sam, lecz towarzyszy mu coś większego. Nieświadomość zbiorowa, uniwersalne archetypy, pradawna mądrość, która objawia się przez symbole, sny i synchroniczności. Jakby wraz z zamknięciem zewnętrznych drzwi otwierały się inne, do wewnątrz, do tego, co wieczne. Dusza potrzebuje ciszy, by się przebudzić. Bez ciszy nie ma głębokiego słuchania. Bez słuchania nie ma objawienia. To, co wydaje się pustką, w rzeczywistości jest świętą przestrzenią, przygotowującą spotkanie z tym, co boskie. Dlatego nieprzypadkowo samotność była nieodłączną częścią wszystkich tradycji duchowych. Prorocy, mędrcy i wtajemniczeni przechodzili przez długie okresy na pustyni, odosobnienie w górach czy śluby milczenia. Wiedzieli, że tylko w braku zgiełku może objawić się najgłębsza prawda. W tym sensie brak przyjaciół można rozumieć jako drogę wtajemniczenia, jako symbol tego, że dusza jest wezwana, by spojrzeć poza powierzchnię życia. Ten, kto nauczył się polegać na sobie w samotności, kto odkrył wewnętrzne bogactwo bez zewnętrznego towarzystwa, nie jest już zależny od świata zewnętrznego, by czuć się spełnionym. Odnajduje swoje centrum w więzi z tym, co wieczne, z tym, co nazywamy Bogiem, jaźnią lub całością psychiki. I co uderzające, ten kontakt z duchowością nie przychodzi jako teoria czy dogmat z zewnątrz, ale objawia się w żywym doświadczeniu, w śnie pełnym archetypowych obrazów, w przypadkowym spotkaniu, które oświetla drogę, lub we wewnętrznym poczuciu niewidzialnego towarzysza nawet w najciemniejszej godzinie. Człowiek uświadamia sobie, jest we mnie coś, co nie umiera, nie łamie się, co pozostaje niewzruszone pomimo strat i braku. W tym sensie samotność jest ostatecznie duchowym nauczycielem. Odrzuca to, co zbędne, konfrontuje nas z naszą kruchością, a jednocześnie łączy ze źródłem siły, które przekracza to, co ludzkie. Ego może cierpieć, ale dusza rozpoznaje w tym przygotowanie. Przygotowanie do życia bardziej prawdziwego, bardziej świadomego i głębiej zakorzenionego w tym, co święte, a co mieszka w każdym człowieku.
Przez całe życie zrozumiałem, to, czego człowiek boi się najbardziej, często jest właśnie tym, czego najbardziej potrzebuje. Samotność, jakkolwiek świadomość by jej nie odrzucała, jest jedną z takich tajemnic. Wielu ucieka przed nią w rozrywki, w powierzchowne związki, w zewnętrzny zgiełk, byle nie słyszeć wewnętrznego głosu. Ale ci, którzy nie mają przyjaciół, lub ci, których los wyprowadza z kręgów towarzyskich, stoją na progu, na progu własnej transformacji. Samotność to nie wyrok, to wtajemniczenie, cichy rytuał, który psychika przygotowuje dla tych, którzy muszą odnaleźć drogę do swojego prawdziwego ja. Bo tylko ten, kto ośmiela się zostać ze sobą, odkrywa głębię swojej duszy. Indywiduacja, centralny proces mojej pracy, nie zachodzi w tłumie, lecz w wewnętrznym odosobnieniu. To podróż ku pełni, w której uczymy się godzić przeciwstawne części naszej psychiki. Cień i światło, kobiecość i męskość, świadomość i nieświadomość. Kiedy życie odbiera ci zewnętrznych przyjaciół, daje ci szansę na pielęgnowanie najważniejszej przyjaźni ze wszystkich. Przyjaźni z samym sobą. I nie ma więzi bardziej potrzebnej niż ta, bo z niej wyrasta zdolność do prawdziwego kochania i życia w relacjach bez zależności, bez manipulacji i bez podporządkowania. Ten, kto odnalazł siebie w samotności, nie będzie później szukał w społeczeństwie dopełnienia przez innych, lecz będzie dzielił się ze swojej wewnętrznej pełni. Samotność pokazuje nam, że prawdziwa wolność to nie możliwość robienia wszystkiego, co chcemy, ale możliwość bycia naprawdę tym, kim jesteśmy, bez masek i ról. Uwalnia nas od tyranii pytania, co ludzie powiedzą, od strachu przed odrzuceniem i od natrętnego pragnienia, by nieustannie się podobać. W tej pustej przestrzeni bez zewnętrznego towarzystwa odkrywamy, że życie może być pełne sensu, gdy tylko przestaniemy szukać na zewnątrz tego, co można znaleźć jedynie wewnątrz. A najgłębsza prawda jest taka, że samotność otwiera drzwi do tego, co wieczne. Tam, gdzie milknie zgiełk świata, zaczyna szeptać jaźń. To wewnętrzne jądro, które łączy nas z tym, co boskie. Rozumiemy, że nigdy nie byliśmy tak naprawdę sami. Zawsze było coś większego, sens, który nas przerasta i prowadzi, nawet jeśli nie do końca go rozumiemy.
Dlatego nie mieć przyjaciół to nie znaczy być skazanym na gorycz, ale stać na progu przebudzenia. To znaczy, że twoje życie zaprasza cię do przejścia przez ciemną noc, by odkryć światło w sobie. To światło to twoja prawda, twoja istota, twoje przeznaczenie. W ten sposób samotność przestaje być ciężarem i staje się przywilejem. Przywilejem poznania siebie, przemiany i odrodzenia. Ten, kto to sobie uświadomi, rozumie. To, co wyglądało na brak, w rzeczywistości było głębszą obecnością. Obecnością twojej własnej duszy.